Wielu z was często pyta mnie: Dakann, skąd bierzesz pomysły na odcinki? Skąd te wszystkie pomysły? Dlaczego jesteś taki zajebisty i nie zrobisz mi dziecka? Te ostatnie to już może przegięcie, niemniej wiele osób jest ciekawych, jakim cudem potrafię od trzech lat taśmowo wypluwać z siebie scenariusze. Zacznijmy od negacji pewnej teorii, którą niegdyś wystosował mój dobry przyjaciel Robert K. Uważał on bowiem, że moje pisanie scenariuszy wygląda tak. Lub też tak. Prawda jest jednak nieco inna. Moja inspiracja bierze się ze swojego rodzaju rytuału. Pierwszym krokiem jest tak zwana tiara przydziału. Tak dla jaj, bo młody czarodziej nigdy mnie specjalnie nie jarał. Tiarą może być cokolwiek, najchętniej jednak wybieram duże, puste kartony. Oczywiście ta metoda nie daje mi absolutnie kurwa nic, poza dodatkowym kwadransem, kiedy mogę uciec od pracy. Potem przychodzi czas na kolejny krok.
Uprawianie domowego teatrzyku to moje hobby, jak i część inspiracji. Głosy siedzące w mojej głowie często przemawiają lepiej dzięki fikcyjnym postaciom.
Hej, rekinie! Dlaczego w autobusach zawsze tak śmierdzi? Hmm, kurczaku, to wina tych kutasów Z T M. Nie rozumieją, że wyłączona
Niestety metoda ma swoje minusy, gdyż po paru chwilach moje fantazje są przejęte przez trochę inny rodzaj marzeń.
Nie, rekinie, nie! Proszę, nie! W dupę cię będę jebał! Rekinie, przepraszam!
Prawda jest jednak taka, że przy pisaniu każdego scenariusza pomaga mi odrobina alkoholu. Oczywiście nie za wiele. Dwie butelki białego wina to absolutne optimum. Gdy mówię o tym ludziom, większość osób wyobraża sobie, że moje pisanie scenariuszy wygląda mniej więcej tak. Rzeczywistość jednak wygląda odrobinę inaczej. Zresztą kto lubi wino, ten doskonale wie, o czym mówię. Oczywiście są jeszcze inne metody na pobudzenie mózgu, ale nie będziemy się w nie zagłębiać. Część z nich jest po prostu, no powiedzmy, nieco mniej konwencjonalna. Prawda jest jednak taka, że nie ma sprawdzonej inspiracji na pisanie ani tworzenie jakiegokolwiek gówna. Jeżeli jakiś spedalony artysta mówi wam, że do pracy potrzebuje studwudziestometrowego loftu w centrum miasta lub domku w górach i dziesięciu albumów z muzyką poważną, najpewniej robi was w chuja. Tyle przynajmniej nauczyłem się od artystów z A S P, których serdecznie pozdrawiam. Widzimy się w McDonaldzie, pewnie mnie poznacie, będę prosił o zestaw powiększony. No i zabawkę.